Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Tradycyjnie zaczynamy go od omówienia sentymentu wobec ryzyka. No, jeśli chodzi o wydźwięk piątkowej sesji na Wall Street, był on bardzo pozytywny, a technologiczny Nasdaq zyskał no prawie 2%. Jeśli chodzi o start sesji w nowym tygodniu, amerykańskie indeksy pozostają blisko poziomu odniesienia. W Europie widzimy kontynuację wzrostów, bowiem niemiecki DAX próbuje znaleźć się na trwałe w okolicach 16 600 punktów. Jeśli chodzi o elementy, które wspierają wzrost cen akcji, no to przede wszystkim powinniśmy przypomnieć sobie jeszcze wyniki ostatnich posiedzeń banków centralnych po obu stronach Atlantyku. Przyniosły one złagodzenie retoryki i to pcha w tym momencie cenę akcji na wyższe poziomy. W kontekście polityki monetarnej jutro Bank Rezerwy Australii będzie podejmował decyzję w sprawie wysokości stóp procentowych. Rynek spodziewa się podwyżki stóp o 25 punktów bazowych. Podobnie w czwartek Bank Anglii. Tutaj także jest oczekiwana podwyżka stóp procentowych o 25 punktów bazowych, no ale jak najbardziej te posiedzenia też mogą przynieść złagodzenie retoryki, finalnie wspierające ceny akcji, bo jeśli popatrzymy na to, co się dzieje z inflacją, to jak najbardziej spada ona zgodnie z oczekiwaniami i zwracał na to uwagę chociażby Kashkari z Fedu w miniony weekend. Jeśli chodzi o sentyment wobec ryzykownych aktywów, to obok polityki monetarnej, która ponownie nabrała na znaczeniu, oczywiście musimy pamiętać o trwającym sezonie wyników. W tym tygodniu największe amerykańskie spółki Apple, Amazon opublikują rezultaty za ostatni kwartał. No, pamiętajmy o tym, że generalnie sezon wyników per saldo wypada lepiej od prognoz. No, jeśli taki wydźwięk będzie utrzymany w najbliższych dniach, jak najbardziej tutaj on może zdynamizować sytuację na rynku akcyjnym. A w tym tygodniu nie tylko wyniki spółek, ale też, a może przede wszystkim dane makroekonomiczne, bo w piątek poznamy lipcowy raport z amerykańskiego rynku pracy. Jutro wskaźniki PMI, cały szereg indeksów obrazujących poziom koniunktury na początku trzeciego kwartału. Jeśli chodzi o sytuację na rynku walutowym, początek tygodnia dość spokojny w przypadku euro-dolara, ale nie w przypadku wszystkich walut tak jest. Dynamicznie odbijają notowania USD jena, to przez przecenę japońskiej waluty. Bank Japonii ogłosił dziś nieplanowany skup obligacji, co W widoczny sposób odbiło się na notowaniach jena. Pamiętajmy, że wszystko po tym, jak w piątek Bank Japonii rozszerzył dopuszczalny przedział odchyleń rentowności. Mogą one w tym momencie długoterminowe rentowności znajdować się nawet w okolicy 1%, no ale tak jak komunikowali tamtejsi bankierzy centralni, wszystko będzie uzależnione od bieżącej sytuacji rynkowej. Nie trudno odnieść wrażenie, że Bank Japonii także zmierza w kierunku normalizacji polityki monetarnej, czyli tego, co dokonały już banki centralne na przestrzeni ostatnich kwartałów. No i w sytuacji, gdy inflacja będzie spadać, jak najbardziej może tutaj otworzyć drogę do przynajmniej zakończenia podwyżek stóp procentowych. No nikt jeszcze nie mówi o obniżkach kosztu pieniądza, bo jest na to jeszcze za wcześnie. Jeśli chodzi o złotego, to ten kontynuuje bardzo dobrą passę. Widzimy nowe minima na rynku EURPLN. Wspólna waluta kosztuje tylko 4,40 zł. Dolar trochę droższy z oczywistych względów. Ostatnie dane wskazywały raczej na miękkie lądowanie amerykańskiej gospodarki, stąd amerykańska waluta wygląda relatywnie lepiej i kosztuje w tym momencie 4 zł. Jeśli chodzi o sytuację na rynku surowcowym, notowania ropy cały czas sukcesywnie kontynuują mozolny trend na północ. Jesteśmy w przypadku odmiany wti powyżej 81 dolarów. No, na przestrzeni ostatniego miesiąca te wzrosty były bardzo systematyczne i w głównej mierze napędzane ograniczeniem podaży. Ostatnie sygnały wskazujące na to, że skala spowolnienia w drugiej połowie 2023 roku może być mniejsza od oczekiwań, to dołożyło trochę impetu wzrostowego, no ale głównie w Stanach Zjednoczonych, gdzie amerykańska rezerwa federalna już w tym momencie wycofała się z prognoz dotyczących recesji w drugiej połowie roku. Jeśli chodzi o inne gospodarki, szczególnie europejską, tu to spowolnienie postępuje, choć dane opublikowane dzisiaj za drugi kwartał były nieco lepsze od prognoz. W Chinach oczywiście konieczna jest szersza stymulacja tamtejszej gospodarki. Poznaliśmy dzisiaj dane PMI. Przemysł dalej hamuje, choć sytuacja nie jest tak zła niż miesiąc wcześniej. Wskaźnik PMI odbił do 49,3, 49 punktów wcześniej. W usługach znajduje się jeszcze powyżej granicznej tej wartości oddzielającej rozwój od kurczenia się sektora, ale spadek do 51,5, przed miesiącem było to 53,2. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję. Jak zawsze zachęcam do śledzenia mNewsa.
który otwiera się dla Państwa bardzo szeroko. Wszystkie treści, jakie publikujemy, będą tutaj w sposób nielimitowany dostępne. Bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.